Dzień dobry, panie premierze. Monika Miller, Polsat News. Panie premierze, napisał pan, że to, co się stało w Buczy i w innych podkijowskich miejscowościach, to jest coś więcej niż sygnał alarmowy dla Europy i dla świata. Apeluje pan o reakcję, stanowczą reakcję ze strony kanclerza Niemiec, ze strony prezydenta Francji. Jaka to powinna być reakcja? Mówi pan również, że Europa powinna działać razem, bardziej stanowczo. Zatem co w tej chwili trzeba zrobić, by powstrzymać zbrodnicze działania Rosji? Bardzo dziękuję.
Pani redaktor, szanowni państwo, popatrzmy na gospodarkę rosyjską dzisiaj. Popatrzmy na ten papierek lakmusowy każdej gospodarki, jakim jest waluta. Rubel, który w pierwszych tygodniach wojny się osłabił, dzisiaj wrócił do poziomu sprzed wojny. Co to znaczy dla każdego z nas, dla wszystkich w Europie? To znaczy, że rosyjska gospodarka obroniła się przed ty, tymi sankcjami, które zostały nałożone. Muszą zostać nałożone zdecydowane sankcje na społeczeństwo rosyjskie. Zakaz wydawania wiz dla Rosjan, innych niż tylko wizy humanitarne, dla tych, którzy chcą uciekać z tego faszystowskiego kraju, z faszystowskiego, zbrodniczego kraju. Zaproponowaliśmy na ostatniej Radzie Europejskiej sankcje także na wszystkich członków partii Jedna Rosja, partii Putina. To nie tylko on jest odpowiedzialny, wszyscy są odpowiedzialni. Wszyscy są współodpowiedzialni tam. Ci, którzy milczą, ci, którzy wspierają Putina. Zaproponowaliśmy radykalny plan odejścia od rosyjskiej ropy i rosyjskiego gazu i rosyjskiego węgla. I wzywam wszystkich europejskich liderów. Zróbcie to jak najszybciej. Nie bójcie się tego. Kolejne sankcje, które mogą być narzucone, to przede wszystkim sankcje związane z technologiami, z gospodarką. Wszystkie one mogą doprowadzić do natychmiastowego powstrzymania działań wojennych. To jest niezbędne. Obudźcie się wreszcie.